You woke up looking beautiful. All I can is looking beautiful.
Dzień dobry, witam się z Wami dzisiaj z mojej ulubionej części wrocławskiego Jagodna, osiedla Cztery Pory Roku przy ulicy Wagnera. Mam tutaj na sprzedaż trzypokojowe mieszkanie, które szuka nowej rodziny. Jest to miejsce idealne pod kątem zieleni, bezpieczeństwa i przestrzeni. Na pewno będą się czuć tu dobrze zarówno dorośli, jak i dzieci.
Girls, girls, girls. I'll be making my mistakes.
Osiedle jest całodobowo monitorowane, by lokatorzy mogli czuć się bezpiecznie i komfortowo. Dodatkowo na terenie inwestycji znajdują się prywatne boiska, place zabaw oraz siłownia czy świetlica dla mieszkańców. Jego, uważam, największym atutem jest wszechobecna zieleń, która daje poczucie naturalnej enklawy i zgrana, życzliwa społeczność. Na terenie osiedla nie brakuje naziemnych miejsc postojowych. W najbliższej okolicy pełna infrastruktura potrzebna do wygodnego życia. Szkoły, przedszkola, usługi gastronomiczne i sklepy.
Spend another day.
Z całego serca polecam Wam to miejsce. Jeśli macie ochotę zobaczyć i mieszkanie, i osiedle na żywo, serdecznie zapraszam Was na prezentację.